Okej, witajcie, Dawid z tej strony, witam ponownie po krótkiej przerwie spowodowanej po prostu chorobą. Troszeczkę w rodzinie żeśmy się rozchorowali, ale już jest wszystko ok. I dlatego wracam takim może krótkim troszeczkę filmikiem. Dzisiaj nie będę pokazywał, jak zagrać jakiś kawałek, ale chciałem się z Wami podzielić troszeczkę takim cyklem o aplikacjach. Od czasu do czasu wpadnie mi w ręce jakaś ciekawa aplikacja na smartfona, z której warto skorzystać i może, cóż, może Wam się też one przydadzą do czegoś. Myślę, tych aplikacji nie ma za dużo, więc tych filmów też nie będzie się aż tak dużo pojawiać, chyba że coś mi ciekawego podeślecie, może coś nagram na ten temat, sprawdzę, przetestuję, może w ten sposób zrobimy. A cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A dzisiaj aplikacja, która się nazywa GuitarTuna. Ona wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że to mniej więcej widać. Ja postaram się ewentualnie, jak nie będzie, jak będzie słabo widoczna, po prostu zrobić jakieś zdjęcie, jakiegoś screena. Aplikacja służy do strojenia gitary, ale nie tylko, o czym za chwilę. Natknąłem się na nią dość przypadkowo, właśnie chcąc nastroić szybko gitarę z wykorzystaniem smartfona, bo żadnego stroika nie miałem pod ręką. I zainstalowałem kilka tych stroików, bo jest ich sporo w sklepie Google'a. Natomiast ta jest wyjątkowa, ponieważ nie tylko że stroi dobrze, ale posiada dodatkowych, fajnych, bardzo użytecznych i ciekawych funkcji, o których powiem Wam <laughs> za momencik. I teraz tak, jak się stroi? Bardzo prosto. Może Wam mniej więcej pokażę, jak ona działa. Wezmę sobie gitarę, poczekajcie, zaraz wracam. O, już jestem. Trochę obstukam, mam nadzieję. Tak jakoś postaram się to ogarnąć. O, momencik, sobie zobaczę tak, żebyście też to widzieli. O, super. I na przykład ja sobie stroję trochę tą gitarę. O, na przykład E1 strunkę w tym momencie mam. Mam nadzieję, że to będzie widać. I zobaczcie, jak tam łapie, widzicie? Pokazuje mi, że muszę troszeczkę tą stronę podkręcić sobie, więc cóż, to robię i bardzo... I w ten sposób mogę sobie to stroić, patrząc na bieżąco. O, jeżeli jest ok, to ta kropka jest dokładnie na środkowej linii.
O, i ładnie pokazuje, że struna E jest nastrojona. Tak to mniej więcej ona wygląda, tak działa. Bardzo łatwo się i szybko stroi, a przede wszystkim porównując z innymi jakimiś stroikami czy z kamertonem, ten strój jest bardzo, bardzo blisko, bardzo zbliżony do takiego prawidłowego, więc nie ma jakichś specjalnych, jakby to powiedzieć, stroi po prostu, <laughs> mówiąc wprost, stroi całkiem nieźle, bardzo dobrze. Jak ktoś może stroi na słuch, to lekkie odchylenia mogą też się właśnie pojawić i to są tego typu odchylenia, które nie przeszkadzają i że tak powiem, nie są specjalnie słyszalne dla zwykłych użytkowników, zwykłych śmiertelników, powiedzmy sobie to wprost. Bardzo fajna, wygodna, szybka aplikacja. I teraz co posiada? Dodatkowo posiada no różne, tu mamy narzędzia. Narzędziami metronom, jeżeli ktoś potrzebuje tempo sobie ustawić, nie ma problemu. Mamy coś takiego. Dodatkowo mamy akordy, możemy sobie akordy posprawdzać, jakie chcemy, tak? Nie ma problemu. Mało tego, że te akordy są pokazane, jest akord jak złapać, to jeszcze tu na dole mamy łapkę z kolorami palców i gdzie jaki palec po prostu ma chwycić daną strunę. Bardzo fajne i przydatne dla początkujących. Ale to nie wszystko. Posiada też tutaj, mam nadzieję, że to widać, Boże, o tak postaram się Wam to zrobić. Ok. Masę gier. Masę przeróżnych gier. Jedne uczą po prostu akordów, żebyśmy poznali te akordy na pamięć. Mamy gry do diagramów, nauki diagramów akordów, bodajże chyba tutaj jeszcze tego nie sprawdzałem, ale sami układamy ten diagram tak, żeby był prawidłowy. Układ po prostu na gitarze, tak jak ten akord powinien wyglądać. I fajna trzecia, choćby tutaj jest gra, ich jest dużo więcej, tak? Jeszcze ich tam wszystkich nie zdążyłem przejrzeć, ale uczenie się akordów ze słuchu i to jest rewelacyjne, ponieważ wybrzmiewa nam jakiś akord i musimy zaznaczyć, jaki to jest dźwięk, jaki akord w tym momencie gra. Dzięki temu podczas słuchania jakichś piosenek czy tego typu rzeczy, tak, jakiegoś utworu, możemy łatwiej wyłapać, jakie są akordy w danym utworze ze słuchu. I to jest taka nauka właśnie akordów, a nauka dźwięków ze słuchu. Bardzo fajne aplikacje, fajnie to jest zrobione. Czasem troszeczkę na czas trzeba te akordy wychwycić, czy trafić, jaki to jest akord. Bardzo przyjemnie się gra. Myślę, że na pewno pomoże, jeśli chodzi o naukę gry na gitarze. I cóż, no polecam. Ja z niej w tym momencie teraz korzystam, też stroję sobie gitarę na szybko właśnie skorzystając z tej aplikacji. Czasem jeszcze z Kamertona też skorzystam, jak mam pod ręką, jak nie, to po prostu oczywiście GuitarTuna. Oczywiście <laughs> nikt mi za to nie płaci, żeby tutaj nie było.
Uważam, że ta aplikacja jest warta polecenia, więc to robię. I cóż, bardzo fajna aplikacja, warto sobie ją przetestować przynajmniej. Dajcie znać, jeżeli też z niej ktoś z Was korzystał, dajcie znać, jakie są Wasze odczucia, jakie są opinie. Może macie jakieś własne aplikacje dość też tego typu, które warto by było uwagi. Dajcie znać, z chęcią też się im przyjrzę. A cóż, a teraz Was serdecznie żegnam do następnego filmu. Do zobaczenia. Cześć!